Hejcia, ja jestem Karo, oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku odcinek z Blast Planet, yy, wasza chyba ulubiona seria na moim kanale, Zginę i coś muszę zrobić, więc zginę dzisiaj odcinek Zginę, kupuję część dolną, tak. Kupuję część dolną, więc zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Ja sobie jeszcze tutaj, słuchajcie, odbiorę e, właśnie uśmiech, nagrody. O Jezu. Oh my god. Dobra, tworzenie i sobie trochę, wiecie. O, tworzymy. Żeby, wiecie, mieć dużo pieniądz, monet na wydawanie. Okej. I myślę, że teraz starczy. Jeszcze tylko sobie weźmiemy worek monet. O, żeby, wiecie, mieć dużo monet. Jezus, co to jest? Żeby, wiecie, mieć dużo pieniążków na wydawanko. Chwilkę, słuchajcie, może to potrwać, ale trudno. Dobra, już tyle. I po prostu zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję, tak, bo subskrypcja po prostu też wchodzi w grę. Dobra, no to idę sobie na parkour. To nie będzie niemożliwe, bo pomyślałam sobie, że na niemożliwych nie mam szans, więc dlatego pójdziemy sobie, to znaczy ja pójdę, o, na ten dzień twoich urodzin. Dwa, coś dwa, nie wiem co. Drugi chyba urodzin, nie wiem. Nie znam się na podpisach. Może tutaj sobie napiszemy nagrywam. Bo ja uwielbiam, słuchajcie, <laughs> pisać, że nagrywam. Nie wiem, czy lubię, czy muszę. O, proszę bardzo, podniesiono. O, napi- zgaduję, że napiszę, jaki kanał Meta jest pod startem. Co? Meta?
Dobra, idziemy sobie przechodzić. Najpierw myślałam, że nie ma żadnych kluczy, ale potem się rozglądałam i zobaczyłam właśnie, że chyba jest. No niestety i były. Ale okej. No myślałam, że będzie parkour bez kluczy, bo jakby tak nie lubię parkurów z kluczami. Ale okej. O. Subcio. Nie! O, nie no, jaka szkoda. A i słuchajcie, przepraszam, że wczoraj, wiecie, tak, no z tym odcinkiem było tak długo, ale po prostu, wiecie, no niestety. <laughs> Dobra, idę sobie kupić część dolną. Kup zakupki. Po prostu zakupki, przedmioty dolne. Hmm. Sanki, jakie czadowe. Ale mega. Fajne teraz są rzeczy dla V I P. Szczerze. Aha, aha. Aha. Nie wiem, zbyt troszkę drogie myślę. Okej, kupiłam. Kup w sklepie nowy przedmiot. Dobra, dobra, odebrałam sobie i idziemy na inny parkour. Widzicie, nie jest łatwo. Za co nie lubisz wyspy? Nie wiem. Czekajcie, bo słuchajcie, są lagi na tym oczywiście telefonie. O nie. Eee, Okej, dziękuję za komentarz. Jezus Maria, to jest koniec odcinka, to jest koniec odcinka. Masakra, no jakie... Jezu. Wyszłam dopiero na parkour i od razu, słuchajcie, muszę po prostu <laughs> kupować nową. Jezu.
Dobra, kupimy sobie to, bo to jest bardzo słodkie. Cudowne. Dobra, słuchajcie, myślę, że nie będę już mogł, musiała kupować, bo naprawdę nie lubię tego. Kupowanie, to wiecie, może mi zabraknąć w każdej chwili, więc no nie lubię tak za bardzo. Jak jeszcze dodatkowo <laughs> nagrywam. Ale okej. Szalony! Pink. No taki, nie wiem, czy ten pink za ładny, ale no fajny bardzo. Myślę, że fajny parkour będzie. O. Słuchajcie, to się, to słuchajcie, możemy nie zaliczyć. Wiecie dlaczego? E, nie zaliczamy tego, ponieważ e, jakby myślałam, że wiecie, że na mecie nie ma tego, więc dlatego tego nie zaliczam, bo to nie jest jakby takie, wiecie, że chodzę na parku, tylko to jest od razu jakby takie, wiecie. Możemy nie zaliczyć. Ja tego nie zaliczam nigdy. Już no, raz zaliczałam, ale już sobie obiecałam, że po prostu nigdy nie zaliczę, bo po co takie coś zaliczać, skoro tylko tracę na tym odcinek. Nie tracę odcinka, tylko pieniążki na tym odcinku. Więc no. Kto miał najlepszy czas? Jezu, już myślałam, że Wikalu. Magik Tofi Plus zbuduj ze mną parkour. Nie wiem. O, zbierzemy sobie jeszcze monetę. O, proszę bardzo. O nie! Dobra, słuchajcie, no bardzo jakby... Mm, no nie za fajnie. A! Słuchajcie, chyba sobie muszę, wiecie co? O, zrobić tak. Obrócić telefon, bo ja tak po prostu nie lubię. O Jezu! No i przeszłam bez problemu. <gasps> Nie, tym razem to nie. O, nie wiem, czy to są makaroniki, czy ciasteczka. Nie wiem w sumie sama. Chyba te makaroniki, tak myślę. Tak wyglądają jak makaroniki. Ale wiecie, każde coś może wyglądać jak jakaś, jak jakieś jedzenie albo rzecz, a potem się okazuje, że to zupełnie coś innego. <laughs> Ale nie, to są chyba makaroniki. E, dobrze, kończymy odcinek. Tak, kończymy, słuchajcie, odcinek, to już nie jest prank. E, dobra, kończymy, słuchajcie, odcinek. Zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. I do następnego odcinka. A ja muszę kupić kolejny raz dolną rzecz. Dolną, no, wiecie. Jak to się nazywało? Przedmiot dolną. Dobra, no to może kupię... Aha, dobra. Okej. O, to jest za tyle. Proszę bardzo. I kupione, żeby nie było, że oszukuję. Dobra, zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję i piszcie pod tym odcinkiem pomysły na odcinki, żeby też Lilka wzięła udział w tym, w odcinkach. Dobra, papatki, buziaczki i papatki. Do następnego